Zaś leje w pierony. Okropnie jest. Dzień dobry, robaczki moje kochane. <laughs> Witajcie serdecznie w kolejnym borowym vlogu. Powiem wam, że no, od dzisiaj od rana mam taką mega, mega rozkminę, ale może zacznę inaczej. Dziś środa, ale mam taki trochę luźniejszy dzień. W sumie jedno, dwa zamówienia dla klientów do ogarnięcia, vlog do montażu i tyle. Live'a dzisiaj nie mam, ale mimo wszystko wziąłem się za robotę pracownianą. Ogarniam sobie rzeczy w pracowni, bo no kurczę, potrzebuję stanowiska do lektorki, ponieważ do tych naszych vlogów i do filmów, jakie będą na wyborowym kanale, a także na Skrawkach Puszczy, chcę zacząć nagrywać lektorkę, czyli dźwięk, głos, opowieści nagrywane poza plenerem, ale do filmów właśnie, no można powiedzieć, plenerowych. Zobaczcie, mam tu taką kabinę audio. No ja ją wykorzystywałem do vlogów, znaczy do robienia borowych podcastów, które w jakiś sposób zamarły. W każdym razie no ona służy do wytłumiania dźwięku otoczenia. Się montuje mikrofon, no i w każdym razie mówiąc w tej kabinie, ja tu się mocno zbliżę, ten głos jest bardziej wytłumiony i bardziej wytłumione są dźwięki otoczenia. Kochani, no i właśnie będę ją używał do lektorki, no ale potrzebuję stanowiska po prostu do niej. Tutaj też robię małą aranżację studia, podmieniam półkę, założę tą większą zamiast tej brązowej, tutaj podłożę. No bo ten mikser tutaj tak wciśnięty nie za bardzo mi to gra po prostu. Także jeszcze tu parę rzeczy muszę sobie pozmieniać. No i kochani, co? Zabieram się tutaj za układanie i za to sprzątanie. No dziś wszystkiego nie posprzątam, choć postaram się <laughs> nieco ogarnąć ten temat tutaj w borowej pracowni. Po sprzątaniu pojedziemy jeszcze do Euro AGD, bo chyba przyszły mi już karty pamięci, te microSD, które zamawiałem. Pojedziemy je odebrać. No i może skoczę jeszcze po Czupakabrę, bo akurat będę jechał o takiej godzinie, że ona kończy pracę, leje jak cholera. Trzeba być dobrym zięciusiem.
A jednak wyszło piękne słoneczko. Chodź na chwilę. Oj, oj, oj. Boziu, jak ja kocham słońce. I taką pogodę. No nie taką pogodę, ale słoneczko. Jeszcze takie niskie, podchodzące pod złotą godzinę. To jest coś pięknego. Pójdziemy wpuścić Ritę. No, tak coś długo siedzi na dworze. No co, bąbelku, co? No co, moje słońce kochane? No chodź. Chodź, mój malutki, mój kochany piesek. Się kamerki boisz, co? Mój kochany piesek. Taki śliczny piesek. Taki piękny, tak. No. Chodź. No chodź. Zawali drzwi. Chodź, chodź, łobuzie. Ty, Bombi, idziesz na polko? Nie? Chcesz na polko, Bąbelku? No idź na polko. Ale Tusia już była za długo. Już byłam za długo. No i jak widzicie, nici ze sprzątania i układania. O, jeszcze kot mi tu przeleciał. Dokończę to potem albo jutro. Bałagan tu jest niemiłosierny. No ale to jest artystyczny bałagan. No jedynie co tutaj to ułożyłem. O. Jedynie co. Ale mam robotę do zrobienia. I robotę trzeba zrobić. No, więc siadam do komputera i będę robić robotę. <laughs> Tyle, potem jeszcze trzeba jechać do sklepu po karty. Zostałem napadnięty. Ktoś tu na pieszczochy przyszedł. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Tak, moje malutkie moruszki kochane. Moje śliczne. No chodź. O, i mamy pieszczoszka. I mamy pieszczoszka. Oj, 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 oj. O, tutaj tak będę leżała. Teraz jest wygodnie. Znowu będę cały w kłakach. Wczoraj uciekłaś, a? Godzinę siedziała na czubku drzewa. Nie chciała zejść. Uciekłaś z domu, Francja mała. Taki kotek malutki. Oj, ojku, ojku. Mikrofon mi zasłaniasz, nie wiem, czy to nagram nawet. Oj, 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 jakie pieszczochy. Teraz pan, no tak, no buzi, buzi. Teraz pańcio nie może pracować, bo koteł się będzie pieścił, tak? <laughs> Moje słoneczko kochane. Moje cudowne. No, ale wystarczy już.
Kurde, cały w kłakach jestem teraz. <laughs> Caluśki w kłakach. To nic. No taki pieszczę z tego mojego kotka. Dobrze, kochani, zrobiłem tamtą robotę. To dla klienta coś było, no nie mogłem tego pokazać. A teraz się biorę w końcu za zrobienie informacji o wyborowych kalendarzach. Pięknych, cudownych, ślicznych, wyborowych kalendarzach na 2023. No, post z kalendarzami już jest dostępny na stronie i już można je zakupić. Kochani, jeżeli ktoś ma ochotę, gorąco zapraszam do zakupu mojego kalendarza. Tutaj powinien się gdzieś link pojawiać, a jeżeli się nie pojawi, to na dole, w opisie filmu na pewno będzie. A tymczasem jestem bardzo niepocieszony. Kiepsko oglądacie z ostatniego vloga, którego dzisiaj opublikowałem, no. Kurde, no kiepsko, kiepsko. Jak tak dalej pójdzie, to będę musiał wprowadzić jakieś na początek zasady, że jak będzie 500 łapek w górę, no to wtedy będzie dopiero nowy vlog na kanale. Kierwa, jakie piękne słońce. O ja pierni. No coś pięknego, ale się warun zrobił. Ja pierdzielę. Ale cudo. Mega. Ej, zimno w pierony wieje. Ale kurde warun piękny. Ja pierdzielę. Dlaczego nigdy nie ma takiego warunu, jak się na zdjęcia wybieram? Cały dzień kurde lało. Cały dzień, totalnie. Niedawno się rozpogodziło i no jest cudownie. Kurczę, pięknie. No, co zrobić? No, a tam nie miałem na myśli nie łapek 500, tylko 500 wyświetleń i dopiero nowy vlog na kanale. Chyba trzeba będzie tak kuźwa zrobić, bo aż kamerkę rąbnąłem i przestawiłem. O, żoncia wróciła. Musisz głośniej mówić, bo czuję mikrofonik na mej piersi.
Dzień dobry.
<laughs> Nie chcę.
Nie, nie.
Żoncia nie lubi się nagrywać.
Ale nie po pracy, zmęczona Makijaż spłynął.
No wiecie, tak mam z żoncią. Mam piękną, kochaną, cudowną kobietę, która mnie okazyjnie wkurwia. I co? I się nie chce pokazywać we vlogach, aby mi oglądalność by mi podbiła, abyście oglądali, a nie. Kurde.
Możemy porozmawiać? Patrzcie.
O, rozmowa będzie.
Co będzie? Rozmowa.
Kurde, osmo mi padło. Dlatego tak jestem na sztywno, na kablu krótkim. Kochani, to ja się w tej chwili zabieram za montaż następnego vloga. No ten kot mi nie da dzisiaj pracować. Buniu, co ty, skarbie, jesteś tu taka dzisiaj nadpobudliwa na te pieszczochy i przeszkadzanie mi, co? Źróbaczku ty. No to co, moi drodzy kochani, to będzie na tyle na dzisiaj. Jest już wieczór, status w sklepie mi się nie zmienił, jeżeli chodzi o moje karty. Wciąż mam status, że są w drodze do sklepu, więc ja nie będę tutaj czekał nie wiadomo ile. Jutro sobie pojadę na nie, znaczy na nie, po te karty na spokojnie. Nie są mi aż tak strasznie potrzebne. No, to trzymajcie się cieplutko. Do następnego vlogasa. Hej!